Gontarek Andrzej wita. 20 listopada 2021. Po obejrzeniu poprzedniego filmu pomyślicie sobie, że filozof całkiem odleciał. Dobrze. To jest wolny świat. Wolny świat. Każdy z nas będzie kiedyś taki... Kurwa, nie widać. Widzicie te rany? Widzicie. No to tam średnio najeża. Tu już otęchło. Wszyscy się martwią o Beatkę. O mnie też. Próbujecie nas wysłać w kosmos. Raczej nie do kosmosu, tylko do szpitala. Bo my jesteśmy tam wariaci, czy coś w tym stylu. Albo coś jeszcze innego. Próbujcie cały czas. Tylko pamiętajcie o jednej rzeczy. Pamiętajcie czy nie pamiętajcie. Popatrzcie na historię swoich rodzin. Gdzie kto był wcześniej, ojciec, dziadek, co robił. Tylko sobie tak był, czy coś zrobił. Tak jak my tutaj dla Rakutowa, żeśmy dużo rzeczy zrobili, jak wracaliśmy właśnie z Beatą od kogoś tam, nie będę mówił od kogo, ile rzeczy się tu zrobiło. Byłem tam u Stefana, chcemy sprzedać ten samochód, bo nam jest niepotrzebny. Niepotrzebny. Kupimy sobie jakiś tam samochód taki, jak jest na tym filmiku we Flintstonach, albo tam taki, poprosiłem taką miłą panią u pana Stefana Kozłowskiego, Klaudię bodajże, nie wiem kto to jest, nie znam, jestem za stary, nieważne, poszuka nam kupca na to auto, które wam zadra weszła w dupę, jak żeśmy to kupili w 2014 roku, bo tu takiej bryki kurwa na Rakutowie nie ma i nie będzie. Więc to sprzedamy jakiemuś dobre, raczej ta pani sprzeda jakiemuś dobremu człowiekowi i kupimy sobie, i ta pani nam poszuka busa. Takiego sobie stary silnik, wszystko na kolbki, żeby można było tam wlać nawet olej rzepakowy i na tym jeździć. Nam to pomoże zarejestrować, nam to pomoże ubezpieczyć, ubezpieczy nam pani Kozłowska i będziemy mieli tam wszystko w dupie. Kupi się jakąś przyczepkę i się powoli to zacznie przewozić w Świętokrzyskie. Rozmawiałem również z panem Mówiłem to już pewnie, a może nie mówiłem, tylko bo mnie YouTube nie wpuszczał. Zapomniałem. <clears throat> Lawety dwie się weźmie i weźmie się przyczepę, weźmie się traktorek nasz 30 i Świętokrzyskie, Góra Świętej Anny. I nara Rakutowo, nara. Flagi się zostawi, bo się kupi nowe. <clears throat> Kto tu przyjdzie, będzie mieszkał. Bo jest tu może nieładnie, tutaj Beata mówi, że <clears throat> znowu siedzisz w piwnicy. Nie, siedzę w starym domu. W starym, w którym się wychowałem. W którym się <clears throat> może nie urodziłem, bo urodziłem się we Włocławku w szpitalu. Ale jak w 66 roku się rodziłem, to tata tam przybudówkę postawił, w której teraz mieszkamy. A później będziemy mieszkać wszędzie, czyli nigdzie. Wszędzie jest Polska. Polska, ojczyzna, to jest tam, gdzie jesteś. Już w Biblii napisano, że świątynia jest w nas, nie tam. Będziecie kościoły, obrazki sobie zawieszać. Zawieszajcie. Krzyżyki, Matkie Boskie. Nie. Świątynia, pamiętajcie słowa Jezusa, nie została zbudowana ludzką ręką. Świątynia jest tam, gdzie jest Stwórca. Gontarek Andrzej pozdrawia ze Stwórcą. Na razie.